Dziś otwieramy wystawę poświęconą działalności żołnierzy wyklętych na ziemiach właśnie tutaj Koźla ówczesnego i Gościęcina. Stoimy przed budynkiem, który po II wojnie światowej miał taką ponurą sławę, mianowicie mieścił się tutaj miejscowy posterunek Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Chcemy przybliżyć te wydarzenia z ponad już 70, prawie 5 lat, dokładnie z 1949 roku, kiedy na terenie właśnie ówczesnej ziemi kozielskiej i gościęcińskiej została przeprowadzona pacyfikacja żołnierzy, którzy działali w ramach ugrupowania Wolność i Niezawisłość. I chcemy naszym mieszkańcom przypomnieć właśnie o tych bohaterach, którzy walczyli o wolną i niepodległą Polskę. Ja myślę, że ekspozycja tej wystawy to około miesiąca tutaj, ale później byśmy chcieli ją przenieść do naszych placówek edukacyjnych, żeby młodzież jakby bezpośrednio mogła poznać te karty historii, o których nie zawsze pamiętamy, bo pamiętamy o tych największych bohaterach, o tutaj Danucie Sidzikównie Ince czy majorze Łupaszce, a nie pamiętamy o tym, których mieliśmy tutaj na miejscu, którzy przybyli po II wojnie światowej z Kresów Wschodnich i założyli właśnie taką działalność tutaj antykomunistyczną na tych terenach. I chcielibyśmy, żeby ci nasi lokalni bohaterowie również zaistnieli w przestrzeni publicznej.
Proszę Państwa, ta wystawa, którą tutaj oglądamy, jest fragmentem dużej wystawy, na której było pokazani żołnierze niezłomni z województwa opolskiego. Tutaj wybraliśmy taki wycinek, który dotyczy żołnierzy niezłomnych ściśle ziemi kozielskiej, to znaczy dawnego powiatu kozielskiego, bo nie było coś takiego jak powiat kędzierzyńsko-kozielski, była ta ziemia kozielska. Tak się składa, że ja tutaj mieszkam na tej ziemi kozielskiej od 76 lat, także troszkę na ten temat wiem, jeszcze co nieco pamiętam. Proszę Państwa, dlaczego ta wystawa jest dzisiaj otwarta? Dlaczego akurat w tym miejscu? Bo zbiega to się z 75. rocznicą likwidacji przez Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego największej w województwie opolskiej siatki Zrzeszenia Niepodległościowego Wolność i Niezawisłość.